Jak z ciekłego azotu wyciągnięta butelka. Cześć. <clears throat> Dzisiaj dzień szósty naszego pobytu. Dzień tak zwany dzień przesilenia. Dlaczego przesilenia? Bo zawsze po tych takich emocjonujących pierwszych dniach tej euforii przychodzi taki moment, kiedy czujemy się lekko zmęczeni i totalnie nie robimy nic. Po prostu odpoczywamy. Wczoraj pożegnaliśmy Kubę, zrobiliśmy grilla, imprezkę. Kuba dzisiaj rano wyjeżdżał wcześniej do Szczecinka i ze Szczecinka do swojej pani, do Włocławka, tam się miał z nią spotkać. Także zostaliśmy w tej chwili we czwórkę, ale w niedzielę dobija do nas, w niedzielę albo w poniedziałek dobija do nas Piotruś, kolega z Wodzisławia, także znowu będziemy prawie w komplecie. Sorry za te refleksy na, na obrazie, ale na przedniej kamerce pękło mi szkiełko i coś takiego zaczęło się pojawiać. Muszę, jak po powrocie do Londynu, muszę wymienić szybkę i będzie wszystko ok. Co dzisiaj robiliśmy? A odpoczywaliśmy. A to trochę snu, oglądania filmów, yy, trochę poczytałem książkę, w internetach posiedziałem. Także bardzo pasywnie żeśmy spędzali ten dzień. Za wyjątkiem Adama, który, który wsiadł na rower rano i pojechał do Czaplinka. Grubą trasę sobie zrobił i wrócił po południu. W tej chwili ja postanowiłem wyjść na spacer, bo jest piękna pogoda, a wstyd przyznać, przez te pięć dni ja jeszcze nie byłem nad jeziorem. Więc idę, pokażę wam jeziorko i trochę Bornego. Przy okazji zaliczę jakieś piwko w barze pod Orłem. Idąc w stronę jeziora Pile, przechodzimy teraz przez najstarszą część Bornego Sulinowa, to jest ulica Lipowa, stare jeszcze po niemiecki, po niemieckie budynki. Tu niegdyś mieściła się wieś nie żadna Borne albo coś w tym rodzaju, a wieś Linde. Dlatego ulica Lipowa, bo po niemiecku Linde, jeśli dobrze pamiętam, to jest lipa. I chyba tu rosną nawet lipy. Stare budynki, bardzo ładne miejsce. A tam na dole już się zaczyna kompleks leśny i jeziorko.
Przy samym wyjściu z ulicy Lipowej są ścieżki biegnące na tak zwany Półwysep Orła. Właśnie tam, gdzie ten facet jedzie na rowerze. Dlaczego Półwysep Orła? Po prostu, jeżeli się spojrzy na mapę Bornego Sulinowa, na rzut poziomy, to ten półwysep ma kształt po prostu głowy orła. A tam już widać piękne jezioro Pile. Idziemy na spacer wzdłuż brzegiem jeziora Pile. Pięknie. Słyszycie ten śpiew ptaków? Odgłosy lasu i jeziora. Cudowne. Troszeczkę spacerowiczów, spacerowiczów jest nad jeziorem, bo rzeczywiście pogoda jest idealna. A tutaj mamy hotel Marina, ale niestety od dwóch lat mniej więcej, od czasów pandemii jest zamknięty, nieczynny, a było to ładne miejsce w tej, na tym ogromnym statku siadało się, kupowało się piwko i miło się spędzało czas. Wschodnia część jeziora Pile, plaża słoneczna. Tu w tym miejscu dawno, dawno temu żeśmy często spędzali czas z naszymi dzieciakami. To jest dom oficera, który z roku na rok popada w coraz większą ruinę. Myśmy jeszcze mieli szczęście jakieś dwadzieścia lat temu widzieć go w, w lepszym stanie. Kilka razy już tu pożar miał miejsce, więc pewnie niedługo niewiele z tego zostanie. Zostanie. Ten budynek tutaj to jest klasztor i otacz-, otaczające je szeregowce, oczywiście już pełniące rolę tylko i wyłącznie mieszkalną. Zobaczcie, w jaki sposób zagospodarowano te wojskowe koszarowce. Przepiękne mieszkania, przepiękne budynki, ale ceny mieszkań też koszmarne pewnie.
I już zbliżamy się do celu mojego spaceru, czyli miejsce, gdzie otrzymam nagrodę. Bar pod Orłem. To jest ten budynek. Cześć, dzisiaj jest piątek, dzień siódmy pobytu w Bornym Sulinowie. Po dniu przesilenia, wypoczęci. Dzisiaj mamy konkretne plany, jedziemy z Adamem, z Irkiem na Górę Śmiadowską. Tam jeszcze nie byliśmy, nie pokazywałem wam tego, ale chciałem wam pokazać jedno, pokazać jedną fajną rzecz dotyczącą Tomka. Tomek nie dość, że jest najlepszym naszym kucharzem, to jest też niezwykle kreatywny. Już wam pokażę. Pamiętacie moją przygodę z pierwszego filmiku, jak usmażyłem korniszony na ognisku? Tomek dowcipniś kupił mi od razu taką fajną czapkę z ogórkami. Wyglądam w niej jak bohater filmu Podróż za jeden uśmiech. I oczywiście skarpetki w ogórki. Ale co jeszcze wymyślił? Wszystkim na pamiątkę wydrukował coś takiego. My to już do Bornego przyjeżdżamy. Dzisiaj, teraz jesteśmy dwudziesty pierwszy raz, więc Tomek postanowił zrobić taki album mm, pamiątkowy z, nasze, z naszych pobytów tutaj w Bornym. Niesamowita rzecz. Wszyscy bohaterowie wyjazdów. Jest i Krzysiek, i drugi Krzysiek, którzy już nie jeżdżą z nami, a to nasi chłopcy. Mój syn i syn Irka. Wtedy mieli chyba po dziewięć lat. Teraz stare chłopy są po trzydziestkę. I takie wycieczki. Piękna sprawa, piękny pomysł. Tomek jest niezwykle kreatywny. Świetna pamiątka. Już gotowi na wyjazd na Górę Śmiadowską. Dystans około dwudziestu kilometrów tam i z powrotem. I zwiedzanie bunkrów. Zobaczymy, co się da tam zobaczyć. To jedziemy. No i znajdujemy się w miejscu, gdzie są fragmenty wału pomorskiego pod nazwą Góra Śmiadowska, fortyfikacje, a dookoła nas piękna Polska, złote łany zbóż pszenicznych, świeżop, gdzie bo, bociek przy, przytupuje.
Przytupuje.
<laughs> Przytupuje.
A ta pokaż sakura lawendy.
A żeśmy przyjechali, zobaczcie, jak pięknie. Cudownie, kolorowo.
A tutaj szlak wiedzie. Cały czas chodzimy po górze Śmiadowskiej. Wszędzie są fortyfikacje. Tam jest dziura, ale ja tam nie wchodzę. O, fiu, fiu. Nawet szabelki są, można zejść na dół. I kolejne wejście. I jakiś szyb. Nie wiem, gdzie ten Adam się nam zgubił, a tam jest gdzieś na dole. Jest tam Adam coś? Kolejne fortyfikacje. A Adam gdzieś tam zginął, w czeluściach. Adam eksploruje. Jak prawdziwy fachowiec. Latarka potrzebna. O, tu jest jakieś wejście. No tam właśnie mówię o tym, co ty znalazłeś.
A tu wejście zamknięte.
Zamknięte.
No. To jest to, co wtedy żeśmy przechodzili, nie?
Zaraz zobaczymy. Zamurowane.
Nie, metalowe drzwi są chyba.
A, z przewodnikiem tylko. Ała, ku. Nisko.
Ale jak to zamknięte od środka?
No nie wiem, może tamte drugie z drugiej strony są.
Też od środka zamknięte.
No widzisz? Wychodzimy.
Od środka zamknięte.
Tamte też od środka są.
Kolejne fortyfikacje. Zobaczymy, jak Adam eksploruje. Jest tam co?
I tam też szyb jest.
Zabezpieczone wszystko, nie? O, rzeczywiście.
I tam pewnie w bok.
No. I mamy kolejną fortyfikację.
Tam na dole,
Kościół jest słabkowy, lepiej widać.
na dół coś spuszczane było.
A.
Totalnie, widzisz, to jest hak.
Widzę, widzę, no. I tu jest szyb.
No.
No nieźle. Z eksploracji Góry Śmiadowskiej. Wszystko na cztery spusty pozamykane, zabezpieczone i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Myśmy byli tutaj ostatnim razem tak z przewodnikiem kilkanaście lat temu, więc mieliśmy już okazję obejrzeć to od środka. Wyglądało to już wówczas bardzo niebezpiecznie, więc nawet jakby były otwarte te bunkry, to ja bym się raczej nie odważył wchodzić tam. Ale było fajnie. Jedziemy teraz przez pola do wioski Łączno, później Ciemino, nad jezioro Ciemińskie i przez las wracamy do Bornego. I co, gotowi? Jedziemy na Łączno i na Ciemino. Przez te piękne pola. Łączno. Piękny kościółek w stylu rokokoko i aleja lipowa. Tam jedziemy, do Ciemina. I już dojechaliśmy do Ciemina. Zobaczcie, jak pięknie. Jezioro. I słyszycie, jak psy szczekają, ale nie myślcie, że one normalnie szczekają. One szczekają dupami. Koniec wycieczki, jak zwykle czekają nagrody. Dzisiaj porter.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop.
Won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.